Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam opuszczony, dawno opuszczony cmentarz ewangelicki. Jak widzicie, mm, dzisiaj nam będą towarzyszyły również wrony, kruki i inne ptaki. Dlatego myślę, że pozostałości tego zarośniętego cmentarza przejdziemy w ciszy, oddając mm, jakiś hołd osobom, które tutaj są pogrzebane. Więc zapraszam Was na krótki spacer po dawnym cmentarzu ewangelickim. No, alejką się ładnie idzie.
No i tam gdzieś się przyjemnie przez, może przez pokrzywy, przez które przed chwilą przechodziłam.
Aczkolwiek nastrój, nastrój miejsca jest straszny. Zobaczcie, po ścieżce, po której idziemy, są resztki grobów, nagrobków. Po prostu po drugiej wojnie światowej zostały wykorzystane przez władze do utwardzania ścieżek. A z chaszczy nam się co chwilę wychłaniają pozostałości nagrobków. I po jednej stronie, i po drugiej. A my sobie idziemy alejką. Znaczy, można powiedzieć piękna alejka w pięknym parku, no ale to jest taka wersja dla wszystkich, a dla osób znających temat to jest jednak cmentarz. Zobaczcie. Tutaj były, na, coś było napisane, ja rozczytałem, jeśli libe moja ukochana, ale nic więcej, bo elementy mosiężne albo z brązu zostały skradzione krótko po wojnie na, na potrzeby odbudowy. Nie mówmy stolicy, bo nie popadajmy w propagandę, tylko ludzie sobie budowali domy. Pamiętajcie, to nie ustrój jest zły, tylko źli są ludzie. Tutaj jeden z takich piękniejszych. Zobaczcie, jeszcze prawie w całości grobowiec zachowany. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, kto tutaj jest pochowany, gdyż krypta jest zamknięta, a żaden napis nie jest czytelny, ale zobaczcie, ktoś o to miejsce dba. Są kwiatki, sztuczne róże, ale są, palą się znicze, wkłady. Jakoś to tutaj się prezentuje. Wchodzimy na tą główną alejkę. Tutaj widzimy szopkę. Szopka nie ma nic wspólnego ani z cmentarzem, ani z pobliskim kościołem, teraźniejszym parkiem. Zobaczcie, odwrócimy się. Spójrzcie, jak to wszystko wygląda. Dżungla. Dżungla burz. I spójrzcie. Kolejny.
Już jeden z ostatnich tutaj czytelnych nagrobków. Możliwe, że uda się to później rozczytać. Jest na pewno coś gote, czyli panie. No, widać jak widać. Nie jesteśmy w stanie tutaj na to nic poradzić. Następny nagrobek. Wyjście, jedno z wyjść. Wyjść, wejść. I kolejna alejka cmentarna, w której jest jeszcze gorzej. Dosłownie ścieżka pod jednego dorosłego człowieka i na tym, na tym można by, nie wiem, na tym można by zakończyć ten filmik, bo tu już naprawdę są takie resztki resztek. Na wprost już jest parking miejski. Tutaj jeszcze Kasia poszła przodem, to ostatnie takie czytelne nagrobki, pozostałości. Wielkość grobów wskazuje, że to są groby dorosłych. Gdzieś była część dla dzieci. Nie jestem w stanie już tego określić. Na tym zakończymy ten krótki materiał. Trzymajcie się do następnego. Cześć.